Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu informacji na temat Andromedy od wydawnictwa Galakta. Pierwsze, co najbardziej mi się w tej grze podoba, to jest właśnie ten system kości. No poza tym, że ja uwielbiam po prostu kości robione specjalnie pod grę, to tutaj to działa naprawdę bardzo fajnie. To jest taki system, który daje właśnie taką fajną interakcję, ponieważ pierwszy gracz zawsze rzuca wszystkimi kostkami i wybiera ofertę dla następnych graczy. Tak? W, w grze na, dwóch, na dwie osoby myślałem, że to nie będzie działać, ale działa to naprawdę, naprawdę fajnie i sprawnie, tak jak widzieliście w przykładowej rozgrywce. Czyli wybieramy kości, które mamy dać przeciwnikowi, z pozostałych kości on będzie mógł jeszcze tylko jedną wybrać dla siebie i albo przyjmuje i bierze, bierze to, co ja mu zaoferowałem, albo odpuszcza i wtedy ja muszę przyjąć tą ofertę. To jest całkiem fajny twist, bo zawsze zastanawiamy się, czy to jest po prostu dużo, czy to jest mało, czy mi się to opłaca, co on będzie chciał zrobić, co ja będę chciał zrobić. Może dać mu słabszą ofertę, żeby on wziął te kości, bo nie spojrzy na inne. Naprawdę jest tutaj dużo rzeczy do przemyślenia, mimo właśnie dosyć takiej prostej mechaniki, bo jakby tak naprawdę wyjąć te wszystkie specjalne umiejętności ras, wyjąć te, te kości akcji i, i powiedzmy i wykonywanie zadań, to ta gra naprawdę byłaby taka banalna, tak, że chodzimy po tym statku, kontrolujemy pomieszczenia, za co dostajemy punkty zwycięstwa, mamy specjalne umiejętności na pomieszczeniach i to byłaby cała gra. Ale to właśnie, że mamy ten system, który napędza całą rozgrywkę wyboru właśnie akcji, plus mamy tę, tę, tą możliwość grania różnymi rasami, czyli każdy ma jakieś inne umiejętności specjalne, to sprawia, że ta gra naprawdę jest bardzo fajna moim zdaniem. Jest ciekawa, duża właśnie interakcja, dużo takich możliwości, kombinacji dzięki temu się pojawia. Każda rozgrywka będzie dla was całkowicie inna, bo macie dużo tych zadań do wykonywania, macie różne rasy, różne technologie się pojawiają, co, co też jest bardzo istotne, też tutaj zmienia grę. Także naprawdę bardzo, bardzo solidna pozycja. Jest chyba lepsza nawet niż się spodziewałem, bo, bo jakby sama gra na przykład poprzednia od Galakty, czyli Metallum, była dla mnie taką solidną grą, która, która gdzieś tam powiedzmy ponad jakiś taki pułap dla mnie osobiście nie, nie, nie wykraczała. Tutaj wydaje mi się, że jest więcej tej regrywalności. Tam, tam też kafle planet się zmieniały, ale, ale tutaj naprawdę większość, większość rzeczy z rozgrywki na rozgrywkę będzie inna. A inne pomieszczenia, o tym wam nie wspomniałem, bo, bo część nawet wypada, także nigdy nie wiemy, co, co wyeksplorujemy, jakie będzie następne pomieszczenie. Także bardzo, bardzo fajna gra, działa na dwie osoby, co jest bardzo istotne. Pewnie, pewnie jednak wolelibyście w większym składzie grać, bo wtedy wiadomo, że mimo delikatnego chaosu, tam zdejmowania figurek przeciwnika, ale też Chyba fajniejszy jest motyw tego, tego, tego przekazywania a, e, tych kości, mniejsza szansa, że do nas ta nasza oferta dojdzie. E, no, co by, co bym nie mówił, to naprawdę duże superlatywy. I jeżeli chodzi o wykonanie, wszystko jest naprawdę na bardzo fajnym poziomie i sama rozgrywka też bardzo mi przypadła do gustu. E, czy jakieś minusiki tutaj się pojawiają? E, jeden, o którym trzeba na pewno wspomnieć, to nie wszystkie zadania są moim zdaniem dobrze zbalansowane. Tak jak widzieliście w przykładowej rozgrywce, jeżeli dostaniemy jakieś zadanie jakby losowo ze stosu i nagle się okazuje, że mamy po prostu je wykonane, no to tutaj co, coś jest moim zdaniem nie, nie, nie okej. Tym bardziej, że, że są zadania, które wymagają nas bardzo dużo wysiłku, bo musimy nam, nie wiem, trzy pomieszczenia kontrolować, albo mieć określoną liczbę badaczy. To jest jednak trudne do wykonania, a, a zdarzy się zadanie, tak jak widzieliście, że muszę jednego na przykład badacza stracić e, z pomocą zarazy. To jest bardzo łatwe do wykonania, bo naprawdę, szczególnie jeżeli jesteśmy pierwszym graczem, to wystarczy, że damy odpowiednią jakąś ofertę albo weźmiemy sobie nawet tą kość od przeciwnika z zarazą e, i, i, i już mamy zadanie, ten jeden punkcik. No tutaj moim zdaniem to jest chyba jedyna kwestia, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, którą delikatnie dałoby się poprawić, ale reszta naprawdę kawał, kawał dobrej roboty. Jest to druga w tym roku gra Jana Zalewskiego. Cywilizacje mi się bardzo podobały. Andromeda wydaje mi się, że jest nawet lepszą grą. No i, i fajniej wyglądająco. No, macie te figureczki kosmitów, które przemieszczają się po tym tajemniczym statku, także no duży, duży plus. Także z mojej strony to będzie wszystko. Dzięki wielkie, do następnego. Hej!